W zdrowym ciele zdrowy duch, tak godają.
A wiadomo, sport to zdrowie.
Temu te syćki, którym na zdrowiu zależy, pytamy pieknie 27 i 28 lipca do Białki Tatrzańskiej, bo tam Sport and Fun Festival.
I tak, 27 lipca w sobotę będzie Dzień Sportu. W tej to będzie można uwidzieć hulajnogi, rowery, motory, także będzie dużo kółek. A na tych kółkach będą mogli pojeździć i zawodowcy, a i będą mogły popróbować całe rodziny.
Takie konkurencje to i prześlągłego rozrusają, ale będzie też można uwidzieć gwiazdy sportu.
Ale jakby trefunkiem ktoś sportu nie lubił, bo wiecie, paznokcie, sukienki i tam inne makijaże, to organizatorzy też o tym pomyśleli i 28 lipca będzie dzień rozrywki z góralskiego fun. Wtedy będzie koncert, będą tańce i kolorowy zawrót głowy. W tej to sypniemy proskiem do góry i zamienimy się w kameleony. A jeszcze i my też tam w tej będziemy z warsztatami.
A na koniec, jak się już pobawimy, wytańczymy, obsypiemy tymi kolorowymi proskami, to będziemy mogli posłuchać koncertu Cleo. A jest to dziewczyna, co jej nie trzeba tłumaczyć, co to jest słowiańsko krew.
Także przybywajcie 27 i 28 lipca, Kotelnica w Białce Tatrzańskiej.
To co, Asia? Tulamy się na tych hulajnogach dołu?
Ty się tuloj na hulajnodze, ja tam się tulą bez. Oho, dziewczynko! Jej!